Nie na raz, kiełba! Dorzuć! Kurwa, za mną zaraz. Brawo, kiełba!
Nie! Nie ruszaj się! Dawaj, dawaj, dawaj! Wybitko!
W tej bardzo niebezpiecznej sytuacji obronną ręką wyszli zawodnicy Limanowej.
W tym województwie no to...
69. minuta. Mamy bramkę kontaktową.
Kurwa ma!
Dwóch zawodników wyszło praktycznie na własną prośbę, nie do końca byli zdrowi i to było widoczne. Brak było takiego doskoku, agresywności w środku pola, stąd Limanovia dość swobodnie rozgrywała piłkę. Chcieliśmy to zmienić w drugiej połowie, no i na pewno było dużo lepiej. Oddaliśmy kilka strzałów, stworzyliśmy parę sytuacji, które mogły się zakończyć bramkami. Jeżeli chodzi o drugą połowę, no to na pewno mogę swoich zawodników za nią pochwalić i liczę na to, że to będzie procentować w następnych meczach, że już graliśmy inaczej i spróbujemy w następnych meczach pokusić się o jakieś punkty, które są nam bardzo potrzebne.